Feel the light.
Witajcie. Ewangelia Świętego Marka, ósmy rozdział, ostatni fragment z ósmego rozdziału, wersety trzydzieści cztery do trzydzieści osiem. Posłuchajcie proszę. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Cóż bowiem za korzyść stanowi dla człowieka zyskać świat cały, a swoją duszę utracić? Bo cóż może dać człowiek w zamian za swoją duszę? Kto się bowiem mnie i słów moich zawstydzi przed tym pokoleniem wiarołomnym i grzesznym, tego Syn Człowieczy wstydzić się będzie, gdy przyjdzie w chwale Ojca swojego razem z aniołami świętymi. Moi drodzy, nie da się tego słowa oderwać od kontekstu, w którym jesteśmy, od tego kontekstu, że Jezus prowadzi swoich uczniów do Cezarei Filipowej, tam ich pyta, za kogo ludzie mnie uważają, za kogo wy mnie uważacie. Pada odpowiedź, że jest Mesjaszem, a potem Jezus zapowiada swoją śmierć po raz pierwszy, umęczenie i śmierć i zmartwychwstanie. Jest gwałtowna reakcja Piotra na to i chyba równie gwałtowna reakcja Jezusa, który Piotra gromi. Tak mówi ewangelista Marek. I chwilę później e, zobaczmy, że Jezus jest tutaj jakiś taki nieustępliwy w tym, co robi, bo chwilę później daje nam taki, mówi swoim uczniom takie coś, a nam daje ewangelista Marek przed oczy taki fragment, że wysłuchajcie, to, co mnie czeka, to was czeka. Jak kto chce pójść za mną, to niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż. Kto straci swe życie z mego powodu i Ewangelii. Wyobrażam sobie, że to jest właśnie taki kluczowy moment dla uczniów, jakiejś przemiany obrazu Pana Boga. Nie wiem, jak oni sobie wyobrażali, że kim jest Jezus przed tym, zanim usłyszeli zapowiedź Jego męki i zmartwychwstania, ale pewnie ta wizja męki nie była jakaś y, oczywista i nagle się wszystko burzy. Jezus tutaj otwiera taką drogę przed nimi, że słuchajcie, Bóg, w którego wierzycie, którego ja wam objawiam, to jest Bóg, który y, kocha przez krzyż, który kocha przez obumieranie, który kocha przez zapieranie się samego siebie. To jest nie Jezus, to chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie.
To jest droga, która się otwiera teraz przed uczniami i zawsze, jak pamiętamy, Ewangelia Marka jest tą taką katechezą dla ludzi, którzy chcą przyjąć chrzest, którzy chcą wejść obiema nogami we wspólnotę Kościoła, więc ewangelista Marek, to wszystko było mówione, głoszone właśnie też w takim kontekście, żeby ci ludzie, którzy zaczęli przychodzić na katechezy, którzy mówią, ja chcę pójść do Kościoła, ja chcę wejść w Kościół, ja chcę stać się częścią tej wspólnoty, no są stawiani przed takimi słowami Jezusa. Są stawiani przed takim pytaniem, czy, czy chcesz wejść w naśladowanie Jezusa, który oddał swoje życie, po prostu. I czy chcesz iść dalej? Czy... I to jest naprawdę moment, który nas prowadza gdzieś do głębi, głębi, głębi naszego serca. I to tylko tu gdzieś w nas, w centrum nas możemy sobie odpowiedzieć, czy ten Jezus jest taki dla mnie, że rzeczywiście wart jest zaryzykowania życia. Że lepiej być w łączności z Nim i z Jego Ewangelią. Coś, coś, czy, czy ta Ewangelia jest cenniejsza od życia? Po prostu takie jest pytanie. Nie? Że wolę ocalić to, przynależność do Chrystusa i Jego Ewangelii, niż życie. To jest pytanie, które w ogóle jako chrześcijanie od czasu do czasu powinniśmy sobie stawiać. Wprawdzie też odpowiadać, że pewnie nie jesteśmy gotowi, ale że ten Jezus nas tak pociąga, że chcemy iść za Nim dalej. To jest moment takiego stanięcia w prawdzie i zapytania samego siebie, czy iść dalej za Jezusem, czy przyjmuję Jezusa, który mówi o pokorze, mówi o oddaniu życia, mówi o uniżeniu, mówi o zaparciu się samego siebie. Chodźmy sobie dzisiaj z tym. Wieczorem będziemy modlić się nad tym fragmentem Pisma Świętego. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście. Pamiętajcie, żeby nasz kanał subskrybować, dać kciuka w górę, udostępnić komuś ten filmik, jeśli widzicie, że ktoś może go potrzebować. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Feel the light.